Dzień dobry, witajcie. Jeszcze w ubiegłym roku powiedziałbym, że spotykamy się z najmniejszym oferowanym w naszych salonach Jeepem. Bo jeszcze do ubiegłego roku Renegade to był najmniejszy model Jeepa. Ale tak już nie jest. Trochę lat minęło od premiery Renegade'a. Auto zadebiutowało w salonach w 2014 roku, mamy rok 2023, więc niemal 10 lat. A samochód, pomimo tego, że minęło te 10 lat, nadal może się podobać. No i co najważniejsze, nie jest już najmniejszym Jeepem oferowanym w polskich salonach, bo mniejszy jest Avenger, który jest albo spalinowy, albo elektryczny. Natomiast w przypadku Renegade'a opcji elektrycznej nie mamy. Do wyboru mamy zwykłe silniki spalinowe 1.0 oraz 1.3. Ewentualnie, jeśli ktoś chce mieć samochód trochę zelektryfikowany, to może zdecydować się na hybrydę plug-in. Opcje są dwie, jeśli chodzi o hybrydę plug-in. Mamy wersję słabszą 190-konną, mocniejszą 240 i to jest właśnie ta wzmocniona 240-konna wersja Jeepa Renegade'a w wersji Trailhawk, czyli wszystko mająca najdroższe ceny zaczynają się powyżej 200 tysięcy złotych. Dużo, ale skończyły się już tanie samochody i wszystkie samochody są mega drogie. Ale przyjrzyjmy się Renegade'owi z bliska, bo pomimo tego, że to jest mały samochód Jeepa, to jest pierwszy na dobrą sprawę, chyba jeden z pierwszych Jeepów zrobionych już pod auspicjami w pewien sposób Fiata, bo przez pewien czas Jeep należał do Fiata, aktualnie jest to część koncernu Stellantis. Pomimo tego, że to jest mały samochód, miejski SUV, no to już nie jest crossover, uwierzcie mi, to jest naprawdę SUV z całkiem przyzwoitymi zdolnościami terenowymi. Postarano się, aby ten mały miejski SUV, który ma niewiele ponad 4 metry długości, zachował wiele elementów charakterystycznych dla Jeepa. Poczynając od charakterystycznej atrapy, poprzez stylizację przedniej części nadwozia. I co ciekawe, co fajne, co może podobać się w Renegade'zie i rozumiem osoby, które kupują właśnie takiego niewielkiego miejskiego SUV-a, to co jest mega fajne, to z zewnątrz ten samochód wygląda na cukierkowy niewielki, bo on jest niewielki, ale po zajęciu miejsca za kierownicą czujemy się w nim, jakbyśmy siedzieli w dużo większym samochodzie, co jest naprawdę zaskakujące. Z przodu już widzieliście Renegade'a, wygląda jak prawdziwy Jeep. Trochę może skurczył się w praniu, ale nadal zachował elementy charakterystyczne dla marki. Z boku, cóż, no to trudno tutaj szukać nawiązań do Wranglera, Grand Cherokee, Cherokee. To jest po prostu inny samochód, ale zaprojektowany bardzo przemyślany sposób, bardzo rozsądnie, tak żeby na tej niewielkiej przestrzeni pomiędzy zderzakami zmieścić jak najwięcej miejsca w kabinie. Proste linie, prosty przód, szyba, no, niepochylona, niemal pionowa, tylna część nadwozia również niemal pionowa. Efekt tego jest taki, że w kabinie, mimo tego, że wydaje się, że samochód nie jest zbyt duży, tego miejsca może być naprawdę całkiem sporo i tego miejsca sporo jest. Wystarczy zobaczyć, jak otwierają się drzwi. Drzwi otwierają się szeroko i dostęp zarówno do pierwszego, jak i drugiego rzędu jest komfortowy. A jak już mowa o zajmowaniu miejsca? Otwór drzwiowy może nie jest zbyt duży, samochód jest niewielki, więc trudno, żeby te drzwi miały nie wiadomo jaką długość, ale jest prostokątny, niemal prostokątny, tutaj delikatnie ścięty, więc zajmowanie miejsca na tylnej kanapie jest wygodne, komfortowe. Dodatkowo nad głową mamy mnóstwo miejsca, bo auto jest wysokie. Trzem osobom z tyłu będzie ciasno. Jak to w samochodzie tego rozmiaru, ale dwójce nie będzie ciasno, nie powinni narzekać. Zajmowanie miejsca za kierownicą wygodne. Siedzimy wysoko, praktycznie wychodzimy z samochodu, nie wsiadamy do tego samochodu, wchodzimy, wychodzimy, nie musimy się schylać, nie musimy kucać. Siadamy, jesteśmy na miejscu. Co prawda, jak to w takim małym suwie, fotel nie może być zbytnio opuszczony do dołu, bo wtedy byłoby dużo mniej miejsca w kabinie. Ale samo wchodzenie, wychodzenie ekstra. Ja nie narzekam na pozycję za kierownicą, przyzwyczaiłem się do niej. Fajna, mięsista kierownica, zegary niemal tradycyjne, bo mamy zwykły obrotomierz i mamy wskaźnik informujący nas o tym, w jaki sposób wykorzystujemy możliwości napędu elektrycznego. Tak, bo to jest hybryda plug-in, więc możemy jechać albo na prądzie, albo w trybie hybrydowym, albo w trybie sportowym, wtedy cały czas pracuje silnik. Najfajniejsze jest to, że na prądzie tym samochodem da się przejechać 50 km. Według danych producenta da się przejechać 50 km i w tych warunkach pogodowych, które są aktualnie, mamy wrzesień i temperatury w granicach 15-20 stopni, 50 km jest osiągalne. Deska rozdzielcza tradycyjna dla Jeepa, tutaj nie ma się do czego przyczepić. Mamy to wszystko, co być powinno. System multimedialny. Przyzwyczaiłem się do niego, nie przeszkadza mi, ale też mamy mnóstwo przycisków, które sprawiają, że obsługa tego samochodu jest po prostu przyjemna. Trailhawk, czyli wersja najbardziej wypasiona, jeśli chodzi o hybrydę plug-in. Mamy napęd na 4 koła, żeby było ciekawiej. Tak, to jest SUV, który ma napęd na 4 koła. No i bagażnik ma pojemności niewielkiej. Niestety, mamy miejsce w kabinie, w bagażniku zmieszczą się zakupy. To, co cieszy, to to, że pod podłogą bagażnika znalazło się miejsce na Pełnowymiarowe koło zapasowe. Szanuję to bardzo, zwłaszcza że mamy do czynienia z hybrydą plug-in i w wielu hybrydach plug-in miejsce koła zapasowego zostało zajęte w nowocześniejszych samochodach, tych, które wcześniej zostały zaprojektowane, zostało zajęte przez zespół akumulatorów trakcyjnych. Tutaj akumulatorów trakcyjnych nie mamy. Tutaj mamy pełnowymiarowe koło zapasowe, co jest bezcenne. Właśnie. Przechodzimy do tego, co dla mnie w samochodzie jest mega ważne, najważniejsze, bo to, jak siedzimy w samochodzie, jest ważne z kilku powodów. Podstawowym jest to, że jak możemy dobrze w samochodzie usiąść, to wtedy możemy też dobrze ten samochód obsługiwać. Tutaj zajęcie pozycji za kierownicą odpowiedniej nie jest trudne, bo fotel ma szeroki zakres regulacji. Kierownicę możemy dostosować tak, żeby widzieć wszystko, co jest za kierownicą. Po środku mamy komputer pokładowy. Ja przejechałem w ciągu kilku dni tym samochodem 200 km. Przy średnim zużyciu, uwaga, 4 litrów na 100 km. Bywało lepiej, ale 4 litry, mówmy się, pierwsze 100 km starałem się, przejechać tak, żeby ten samochód cały, zawsze z garażu wyjeżdżał naładowany. Potem jeździłem nieco więcej, nie miałem czasu. Efekt 4 litry na 100 km, ok. System multimedialny, tutaj się nie ma specjalnie do czego przyczepić, bo to jest MediaNav, którego dobrze znamy od ładnych kilku lat. Były jakieś drobne aktualizacje, ale całość naprawdę ładnie komponuje się w tej, no może trochę ascetycznej desce rozdzielczej, bo tutaj mamy czarne plastiki, które są matowe, super. Nie mamy tutaj nigdzie piano black, co doceniam, bo nie ma żadnych refleksów, nic nam się nie palcuje. Żeby było ciekawiej, ten cały system multimedialny też jest pokryty jakąś taką... Jest wykończony w taki sposób, że nie zostają na nim odciski palców. Nie jest wypalcowany, więc jest super. To najlepiej widać, jak jest wyłączony. Przy włączaniu też, jak jest ciemny. System multimedialny działa, gra, nagłośnienie jest ok, nie ma się do czego przyczepić. Możemy sobie wyłączyć systemy, możemy sobie wyłączyć ekran. Wszystkie przyciski mamy zgrupowane tak jak w tradycyjnym, zwykłym samochodzie. Nie ma tu żadnych udziwnień. System multimedialny, klimatyzacja i wybory. Właściwie selektor wyboru trybu jazdy jest tu. Tutaj mamy skrzynię automatyczną, jak to w hybrydzie. Natomiast tutaj możemy wybrać jeden z kilku trybów jazdy. Zacznijmy od tych. Mamy trzy. Mamy hybrydowy, elektryczny oraz taki, który umożliwia nam naładowanie po pierwsze samochodu, akumulatorów do zakładanego przez nas poziomu. A jak wyjeżdżamy samochodem naładowanym, chcielibyśmy wjechać do miasta albo do jakiejś uliczki z wyłączonym silnikiem spalinowym, to wtedy wyjeżdżając samochodem naładowanym naciskamy e-save i samochód po prostu zużywa paliwo, oszczędza prąd w akumulatorach. No właśnie. Jeep Renegade Trailhawk to samochód, który z założenia jest autem terenowym i faktycznie sobie jak na małego miejskiego suwa w tym terenie potrafi poradzić. Sprawdzałem to już wielokrotnie. Mamy do wyboru jeden z, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięciu trybów jazdy. Mamy tryb auto, sport, snow, sand and mud oraz rock, więc cały system, proszę bardzo, cały system tutaj nam działa. Mamy asystenta zjazdu, który w trybie rock jest niedostępny. O, proszę bardzo. Mamy tryb 4WD low, więc samochód będzie jechał nieco wolniej. Lock. Możemy sobie poblokować napędy. W żadnym innym miejskim SUV-ie takiego rozbudowanego systemu zarządzania napędem na cztery koła nie znajdziecie. A właściwie nikt nie znajdzie. Dlaczego? Dlatego, że no, Jeep stara się, żeby nawet ten mały miejski samochód kupowany przez fanów marki spełniał ich oczekiwania, jeśli chodzi o jazdę w terenie. I taka możliwość takiej konfiguracji tego systemu sprawi, że naprawdę będzie dało się tym samochodem w terenie pojeździć. To cóż, ruszajmy, bo to jak jeździ się tym samochodem, nie powiem, że jest zaskakujące, bo Renegade'em jeździłem już wielokrotnie i byłem lekko zaskoczony. Nie ukrywam, że byłem lekko zaskoczony, że ten samochód cały czas jest oferowany. Cały czas Renegade'a można kupić, co jest no, dla mnie jednak jest zaskoczeniem, bo samochód na rynku jest od ładnych kilku lat. Dyszka zaraz strzeli. A pomimo tego, że tyle czasu minęło od momentu debiutu tego samochodu na polskim rynku i nie tylko na polskim rynku, nie sprawiło, że ten samochód jakoś specjalnie się zestarzał. Tak, mamy dużo przycisków, to akurat cieszy. Mamy system multimedialny, który jest. Mamy napęd hybrydowy, który też jakoś specjalnie nie przeszkadza. Sprawdzałem też, ile będzie tak zużywać, jak nie naładujemy tego samochodu. Jak nie naładujemy tego samochodu, to będzie zużywał przy takiej normalnej miejsko-podmiejskiej jeździe 5-6 litrów na 100 km. Oczywiście, jeśli będziemy cisnąć 140 albo i więcej po autostradzie, no to wtedy możemy spodziewać się, że to zużycie energii elektrycznej będzie Dużo wyższe. Ale tak jest w każdym samochodzie, więc tutaj nie ma specjalnych niespodzianek, nie ma zaskoczeń. Sam samochód, cóż, podoba mi się. Podoba mi się z jednego prostego powodu. Jeśli ktoś chce jeździć kultowym Jeepem, a Wrangler nie pasuje, bo umówmy się, Wrangler to nie jest samochód idealny do jazdy na co dzień. Nie ma takiej opcji. Jest męczącym autem na co dzień. Inne modele nie trafiają w jego gust, a chciałbym mieć coś niewielkiego, to Renegade nie jest takim złym wyborem. No tylko właśnie pytanie, czy hybryda plug-in ma sens? W tej wersji Trailhawk ceny zaczynają się od grubo powyżej 200 tysięcy złotych. Ja wiem, że w przypadku wielu modeli zaprezentowanych, pokazywanych 10 lat temu, te wersje hybryda plug-in to były wersje, które były najbardziej wypasionymi i najmocniejszymi wersjami napędowymi. Wystarczy wspomnieć na przykład Volvo XC90, gdzie najmocniejsza wersja to była właśnie hybryda plug-in i w przypadku wielu takich modeli było dokładnie tak samo. Klienci przychodzili, chcieli kupić samochód z mocnym silnikiem i kupowali hybrydę plug-in, bo to była najmocniejsza opcja. W tym przypadku według mnie mocy jest aż nadto, bo mamy ponad 200 koni. Dużo, naprawdę dużo. Zwłaszcza, że pomimo tego, że jest to bardzo cywilizowany miejski SUV, to nie jest crossover, SUV, to jednak pomimo tego te 200 koni, ponad 200 koni, to chyba trochę za dużo do takiego samochodu, bo on nie prowadzi się jak SUV. On prowadzi się bardziej jak terenówka, on prowadzi się nieco gorzej niż takie typowe miejskie SUV-y, crossovery, ale tylko na asfalcie. Jeśli zjedziemy z asfaltu na szuter, to już w tym samochodzie poczujemy się dużo lepiej, bo wszystko tutaj zostało zaprojektowane tak, żeby ten samochód właśnie w tym terenie sobie radził jak najlepiej. Króciutkie zwisy, wysoko podniesione zderzaki. To wszystko sprawia, że nawet w taki nieco bardziej wymagający teren tym samochodem możemy wjechać bez obawy o to, że coś byśmy urwali, bo raczej nie urwiemy. Osiągi Wystarczające w zupełności i takich nie wykorzystuję. Do setki samochód przyspiesza w mniej niż 10 sekund. Rozpędza się podobno do 200 km na godzinę. To też dużo. No właśnie. I te zawieszenie typowe dla bardziej terenówki niż suwa, bo przejeżdżamy przy jakiejś drobnej nierówności. Suwy przepływają jak zwykłe standardowe auta kompaktowe. Natomiast w przypadku Renegade'a jest twardo. Jest twardo, a jest twardo z tego powodu, że w terenie nam się to przyda podczas takiej normalnej, codziennej jazdy. Też nie będziemy specjalnie narzekać, więc cóż, Renegade pomimo swojego stażu rynkowego, 10 lat minęło, prawie, za chwilę minie, pomimo swojego stażu rynkowego to nadal ciekawa propozycja dla osób szukających niewielkiego Jeepa. Co prawda pojawił się konkurent. Ten konkurent to Jeep Avenger, który jest już nieco innym Jeepem, jest zaprojektowanym w zupełnie inny sposób. Jest produkowany w Polsce, jest mniejszy i może być również dostępny, a właściwie jest dostępny z silnikiem elektrycznym pod maską, więc można sobie wybrać, czy chcemy mieć zwykłe auto spalinowe, czy elektryka. I ten elektryk kosztuje mniej więcej tyle samo, co Jeep Renegade, nieco większy, z napędem hybrydowym. Więc teraz sami sobie musicie odpowiedzieć na pytanie, co będzie lepszym wyborem? Hybryda plug-in taka jak Jeep Renegade, czy pełny elektryk taki jak Jeep Avenger? Każde rozwiązanie ma swoje plusy i minusy. Avenger jest mniejszy, jest elektryczny. Jeśli rzadko jeździcie w trasę i potrzebujecie samochodu do jazdy, do jazdy do pracy wokół komina, tak 100-150 kilometrów od domu, to elektryk będzie całkiem sympatycznym wyborem, bo pomimo tego, że nie ma tak mocnego silnika jak w hybrydzie plug-in, taką jak mamy tutaj, to osiągi w zupełności Wam wystarczą, będą zadowalające. Jeśli często jeździcie w trasy, no to hybryda plug-in ma tą przewagę, że możecie ją szybko zatankować. Wadą jest natomiast to, że o ile dobrze pamiętam, to w hybrydzie plug-in mamy zbiornik paliwa o pojemności 35 litrów. Efekt? No, tankowanie co 300 km podczas jazdy autostradą to nic przyjemnego. Z drugiej strony, jadąc autostradą samochodem elektrycznym, też trzeba ładować go co 300 km, więc różnica żadna. Wybór należy do Was. Mi Renegade pasuje. Pasuje ten system, ten układ napędowy, bo no, 50 km w jedną stronę na prądzie super. Da się ten samochód nawet całkiem sprawnie, szybko naładować. Ale obecnie miałbym problem, czy hybryda plug-in, czy elektryk, bo ceny hybryd plug-in są porównywalne z autami, z cenami aut elektrycznych. No jeśli ktoś się boi elektryka, no to hybryda plug-in będzie takim pomostem, może się przekona. A jeśli ktoś się nie boi, no to wybierze elektryka. A jeśli ktoś nie chce ani elektryka, ani hybrydy plug-in, tylko chciałby mieć mocnego, małego, miejskiego Jeepa, a takim modelem jest Renegade, też będzie zadowolony. Dziękuję.